Maszyny akumulatorowe to chwilowa moda czy przyszłość? Cześć, zapraszam Was na kolejny materiał i recenzję tego typu maszyny. Miesiąc temu byliśmy na imprezie Classic Auto Market, gdzie wystawialiśmy się, robiliśmy pokazy detailingowe. Tam też skorzystaliśmy z maszyny akumulatorowej ROKS-a. No i zauważyliście to, pojawiło się bardzo dużo pytań w komentarzach, ale również w wiadomościach prywatnych otrzymywałem od Was pytania, jak ta maszyna się sprawdza, jak w ogóle maszyny akumulatorowe się sprawdzają. Więc od razu postanowiliśmy zacząć je używać w naszej pracowni, żeby powiedzieć Wam coś więcej. No, mija dopiero miesiąc. Wcześniej, jeżeli chodzi o maszyny akumulatorowe, mieliśmy jakąś styczność, mieliśmy Flexa, może nie na stałe, ale właśnie czasowo po prostu w ramach testów. Mieliśmy Flexa, mieliśmy ShineMate'a. Z ROKS-em pierwszą styczność miałem ja w maju albo w czerwcu na Pomorskich Targach Autokosmetyki w Gdańsku. Swoją drogą serdecznie Was zapraszam, bo jest już chyba wydarzenie na przyszły rok, jeżeli chodzi o ten event. A jeżeli nie, to śledźcie, ponieważ impreza w przyszłym roku będzie dużo, dużo większa. Zresztą co roku jest coraz większa, a teraz będzie trzecia edycja. Ok, i tam po raz pierwszy miałem okazję używać tej maszyny ROKS-a. Miałem też okazję używać Rupesa akumulatorowego, który świeżo też co wszedł. Tam też pytaliście mocno o te maszyny, bo też zauważyliście, że coś pracujemy, no ale to była taka pierwsza styczność akurat z ROKS-em. Przez miniony miesiąc zarówno ja, jak tylko mogłem, pracowałem na tej maszynie, chłopaki w pracowni również, a to też potwierdza swoją drogą. W ogóle sami zapytali się, czy te maszyny mogą jednak u nas zostać, mogą nimi popracować, bo już na tym evencie pracowało im się bardzo dobrze. No to taka zajaweczka, <laughs> jeżeli chodzi o tą recenzję, bo już brzmi ciekawie. Jeżeli ktoś chce dalej chociaż kontynuować te testy, bawić się tą maszyną, to już znaczy, że coś było fajnego, ciekawego. Teraz kilka ogólnych informacji, jeżeli chodzi o ROKS-a. Maszyna Dual Action o skoku 15 mm. Podoba mi się to, że od razu zrobili tutaj to odpowiednie odsunięcie talerza od tej gumy, więc swobodnie mamy ten spin. To bardzo lubię, nie trzeba tutaj kombinować, żeby ten talerz jakoś odsadzać od tej głowy. Jeżeli chodzi o wagę, no tutaj niestety no musimy jakby wiedzieć, że maszyny akumulatorowe będą nieco cięższe. Natomiast bardzo ważne jest wyważenie tej maszyny i uważam, że tutaj jest to bardzo dobrze zrobione. Nie wiem, jak ją złapać, ale generalnie ta waga jest zrównoważona. Wiadomo, że ten środek maszyny jest najlżejszy. Tutaj mamy cały mechanizm, tutaj jest akumulator, ale chodzi o to, żeby ta waga była mniej więcej zrównoważona, bo jeżeli tu będzie bardzo ciężko, to po prostu ta maszyna będzie nam gdzieś ciążyła.
I tu uważam, że jest to wyważenie całkiem niezłe. Oni mają też dostępne większe baterie, ale wtedy, tak jak ja nie używałem ich, natomiast rozmawiałem z chłopakami, powiedzieli, że nie sugerują, ok, fajnie, możemy dłużej pracować, ale z drugiej strony już na niekorzyść tego wyważenia. Jeżeli chodzi o zakres obrotów, to mamy od 200 do 5000, no to jest taki, powiedziałbym, wręcz standard przy maszynach DA o skoku 15 mm. Co ciekawe, mamy 7 biegów i mamy tutaj taki elektroniczną opcję zmiany tych biegów, tak? Więc odpalamy, ona na razie sobie nie działa. Pyk, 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 pyk. Jeżeli chodzi o start maszyny, tutaj jest informacja, że mamy ten soft start, natomiast no, on nie działa moim zdaniem tak idealnie jak przy maszynach na kablu. Nie wiem, czy to wynika z samej, no po prostu z budowy tej maszyny, nie, ciężko mi powiedzieć, chociaż uważam, że i tak jest dosyć miękko, zresztą zobaczcie sami, ponieważ niektóre maszyny akumulatorowe w ogóle szaleją na samym początku, a tu jest rzeczywiście i tak to w miarę dobrze. Więc mam tutaj włączoną plusik, żeby pierwszy bieg odpalić. Nie ma szaleństwa. Jest w miarę tak żwawo, ale nie ma szaleństwa, moim zdaniem jest ok. I na tym pierwszym biegu spokojnie możemy rozprowadzić sobie pastę, ewentualnie bieg drugi również jak najbardziej. Oczywiście takie detale jak tutaj pokryta gumą ta główka, tutaj ta część, ten środek. Natomiast przy maszynach akumulatorowych przyznam Wam szczerze, że najwygodniej trzyma się tak, ponieważ tu mamy dosyć dużą wagę, więc trzymanie maszyny tak nie jest tak wygodne, bo tutaj nam ona będzie ciążyła. I widzę, że dużo osób tak pracuje, ja również tu lekko sobie podtrzymuję, w ten sposób tutaj dociskam i tak pracujemy. Dobrze, to teraz najważniejsze, czyli jak maszyna nam się zachowuje w trakcie pracy, jak się kręci, więc ja nakładam pastę, będę pracował i z offu podłożymy głos, żebym opowiedział Wam co nieco, a jednocześnie będziecie sami obserwowali, jak reaguje na docisk, ten większy, mniejszy, kantowanie i na ile możemy sobie pozwolić. A także dodam jeszcze swoje uwagi, takie no, porównanie do innych maszyn. Co prawda nie mam tutaj przy sobie innych. W podsumowaniu jeszcze powiem Wam nieco więcej o tych, z którymi miałem do czynienia. Natomiast no tak sięgnę pamięcią i po prostu powiem Wam, jak to wypada z mojej perspektywy.
Nakładam pastę, nie będę tu się bawił w impregnowanie i ten chodzi tylko o pokazanie Wam, jak ta maszyna pracuje. Dodam, że pracuje na padzie mikrofibrowym. I teraz tak, na jedynce rozprowadzenie, jak widzicie, da się już na tej jedynce rozprowadzić pastę. To nie jest tak, że ona totalnie stoi, a czasami bywa tak nawet przy maszynach na kablu. Natomiast optymalnie jest rozprowadzać pastę moim zdaniem jednak na tym biegu drugim. Później, jeżeli chodzi już o pracę główną, przyznam Wam szczerze, że ja zazwyczaj wykorzystuję bieg trzeci, czasami czwarty, ale szczególnie jeżeli bateria jest świeżo naładowana, to ta trójka z reguły wystarcza. Z czasem, jeżeli traci już trochę tej energii, no to wtedy pracujemy na biegu czwartym, ewentualnie nawet i piątym, ale to już pod sam koniec. Musicie to po prostu wyczuć. Teraz zobaczcie, jak zachowuje się na poszczególnych biegach bez docisku. Mamy jedynkę, dwójkę, trójkę i tu już zdecydowanie przyspiesza. Czwórka jest bardzo dobrze, piątka, szóstka. Co ciekawe, co bieg ta maszyna przyspiesza. I tu jest bardzo duży plus, ponieważ większość maszyn akumulatorowych niestety tam nie ma różnicy między trójką, a właściwie szóstką, tak? No i mamy tu jeszcze tą siódemkę i też przeskok z szóstki na siódemkę czuć, że mamy większą prędkość. Teraz schodzimy, ale z dociskiem. Dociskam, jak widzicie na siódmym biegu, mimo docisku kręci się ładnie. Bardzo ciężko ją zatrzymać, nawet jakbym cisnął ją bardzo mocno, no ale aż tak nigdy nie robimy. Natomiast dobrze, że tak się dzieje, ponieważ dzięki temu możemy wykorzystać tą maszynę i tak zwane to kantowanie, czy też skrabowanie przy rantach. Ja wtedy zawsze podnoszę trochę obroty, kantuję maszynę i w ten sposób maszyną Dual Action możemy dokładniej zrobić wszystkie ranty. Schodzimy na szóstkę, nadal się kręci, piątka, nadal się kręci, czwórka jeszcze się kręci, ale tutaj już widać, że może być ciut, ciut słabiej. Trójka, no trójka z dociskiem już jest tak widocznie słabiej, no i dwójka, jedynka. Tutaj wiadomo, że z tym dociskiem nie możemy pracować. No, znaczy możemy, ale jest wtedy tylko oscylacja. A teraz kwestia wibracji, ponieważ o to też pytacie. Ja powiem Wam szczerze, że <laughs> zawsze się śmieję i mam z tym problem. Jestem przyzwyczajony jeszcze do tych starych maszyn jak Kraus, które były dosłownie traktorami. Jakoś nie było to dla mnie przeszkodą. Owszem, jeżeli już złapiemy dobrej jakości maszynę, no to czuć, że pracuje się przyjemnie. Z drugiej strony, jeżeli przyzwyczaimy się, to nie ma znaczenia. Natomiast trzymając tylko za rękojeść od tyłu, właściwie za akumulator, zobaczcie, jak się zachowuje maszyna na poszczególnych biegach. Mamy jedynkę, dwójkę, Trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę, siódemkę i tak naprawdę nawet na tych najwyższych obrotach maszyna pracuje bardzo równo, kulturalnie, nie widać tutaj jakichś dużych drgań, wręcz bym powiedział, że jest bardzo mało drgań i mało tego, na tej piątce, szóstce, siódemce wydaje mi się, że nawet lepiej pracuje ta maszyna. No wiadomo, mamy wtedy większe obroty, więc ten pad śmielej przesuwa się po lakierze, nie ma takiego oporu, więc automatycznie równiej pracuje. Na temat samej pracy wiecie już wszystko, a teraz kilka słów na temat baterii. To jest bardzo częste pytanie i taka zagwozdka. Na ile starcza, czy jestem w stanie naładować tą drugą. W ogóle tutaj jeszcze muszę Wam powiedzieć, że w zestawie otrzymujecie maszynę, jeden akumulator i ładowarkę. Zestaw kosztuje chyba 800-850 zł, ale były okresy, gdzie można było ją wyrwać w promocji tam chyba za 500 zł, 550, więc cena śmieszna jak na maszynę o skoku 15 mm i jeszcze akumulatorową, więc warto od razu dokupić drugie aku, gdzie porównywalne inne sprzęty potrafią kosztować 2, 3, gdzie tam 2, 3, 4 tysiące. Więc jeżeli dokupicie drugi akumulator, to nie zbiedniejecie, o tak bym <laughs> powiedział, porównując tą kategorię maszyn. Ale tu pojawia się jeden minus ROKS-a, ponieważ na baterii możemy pracować od gdzieś 30 do 40-45 minut. To zależy, jak mocno ciśniemy, czy pracujemy, czy robimy jakiś cutting, czy wykończenie, one step cleaner, więc to jest mniej więcej taka rozbieżność. Zauważyłem, że pod koniec pracy jednak ta maszyna troszeczkę słabnie, więc jak normalnie pracujemy na biegu, nie wiem, 3-4, to później jednak musimy pracować na biegu 5-6. Natomiast druga bateria w tym czasie nie jest w stanie się naładować w pełni. Ona potrzebuje jakieś 10-15 minut więcej. Oczywiście pamiętajmy, że nie pracujemy takim ciągiem, chociaż ja też robiłem takie testy, gdzie po prostu szybkie czyszczenie pada, dołożenie pasty i ogień dalej, dalej, dalej. Ale w momencie, kiedy już tam wiadomo, docieram, odtłuszczam, muszę zrobić inspekcję, to ten czas nam się wydłuża i w miarę ta bateria jest w stanie się naładować. Więc tak to mniej więcej wygląda. No ewentualnie można złapać taką niedoładowaną, no ale wtedy wiadomo, będziemy pracować krócej. Więc tutaj jest pewnego rodzaju minus, ponieważ z drugiej strony te maszyny takie topowe, najdroższe, nie mają z tym problemu, czyli no, zazwyczaj ten czas ładowania jest taki sam jak czas zużycia baterii albo nawet i krótszy. No ale pytanie, no tutaj jeszcze to jest kwestia też i ceny, tak, bo mamy niecały 1000 zł versus 3000 albo więcej. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał i recenzję maszyny ROKS-a. Swoją drogą chciałbym, żebyście odpowiedzieli na pytanie z początku filmu, z tego wstępu, czyli czy jest to czasowa moda, Czy może jednak te maszyny akumulatorowe, bateryjne to przyszłość i przejmą, zastąpią właściwie wszystkie maszyny na kablu? Podsumowując, dla mnie, sam jeszcze nie wiem, ja nie odpowiem na to pytanie, bo sam nie wiem, jak to będzie. Ogólnie minusem maszyn akumulatorowych jest na pewno to, że są cięższe, z drugiej strony są dobrze wyważone, co Wam pokazałem. Natomiast są też maszyny akumulatorowe, jak na przykład Milwaukee, które są mocne, ale są bardzo ciężkie, mają większą baterię. Więc no, tutaj trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, na czym nam najbardziej zależy. Jeżeli chodzi o pracę na płaskich elementach, to nie ma problemu, bo tak trzymamy maszynę, jest ok. Gorzej, jak pracujemy kilka godzin na elementach pionowych i musimy ją podtrzymywać. Wtedy możemy troszeczkę bardziej to odczuć. Z drugiej strony siłownia zawsze na plus. Jeżeli chodzi o porównanie z innymi maszynami, to na pewno na plus tutaj jest to, że od tych biegów nawet 3, 4, 5, 6, 7 czuć różnicę w prędkości i mocy, co niestety przy maszynach innych akumulatorowych i to nawet tych dużo droższych, z bardzo znanych producentów, niestety tam nie ma tej różnicy. Nie wiem, z czego to wynika, nie wiem, dlaczego pozwolili sobie na wypuszczenie tego typu maszyn. Powiem Wam, że do tej pory najlepszą maszyną akumulatorową, jaką miałem okazję pracować, była maszyna ShineMate, czyli no też azjatycki producent. Więc no widać, że oni tam odrobili lekcję i po prostu <laughs> robią całkiem niezłe maszyny. No i takim największym minusem, jeżeli chodzi o ROKS-a, no to jest ten czas pracy. Po pierwsze w ogóle to, że pod koniec trochę traci maszyna na mocy, a po drugie, że czas ładowania akumulatora jest niestety nieco dłuższy niż czas wyczerpania się go podczas pracy. No, możemy tu kombinować na przykład z trzema akumulatorami, można pokombinować z tym większym. Sam nie pracowałem, ale chłopaki mówili, że no, jest troszeczkę gorzej z tym wyważeniem, więc też zależy, na czym komu zależy. No i tak na koniec Wam wrzucę jeszcze taki temat, no bo mówi się tyle, że no maszyny akumulatorowe, ale z drugiej strony i tak, i tak potrzebujemy dostęp do prądu, no bo musimy gdzieś ładować te akumulatory. I okej, jeżeli mamy jakąś szybką pracę w trudnych warunkach, no to jesteśmy w stanie to załatwić na jednej, dwóch akumulatorach, ale jeżeli tej pracy już jest dużo więcej, no to niestety albo potrzebujemy <laughs> całą pakę tych akumulatorów, albo tak czy inaczej dostęp do prądu. Oczywiście jeszcze takim pozytywnym aspektem może być to, że nie dynda nam się ten kabel, więc też mniejsze prawdopodobieństwo, nie wiem, zahaczenia, potknięcia i tak dalej, a tutaj no, BHP jest oczywiście bardzo ważne. Mam nadzieję, że rozwinie się ciekawa dyskusja i no właśnie, może w przyszłości pomyślimy też o takim bezpośrednim zestawieniu wszystkich albo większości, albo kilku maszyn akumulatorowych, tak żeby Wam pokazać bezpośrednio, która jak działa. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie ROOKSa, piszcie w komentarzach, oczywiście będziemy odpowiadać. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć!